Moi drodzy, w tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić taką fajną kartę, taki fajny efekt trzy D, gdzie nagle postać wysuwa nam się z karty, no i właśnie mamy takie coś. Także tą grafikę, no możecie znaleźć sobie jaką chcecie, natomiast ja wszedłem sobie na Leonardo A I, no i pierwsze co zobaczyłem, to właśnie była ta grafika. Następnie co zrobiłem, to pobrałem sobie wersję oryginalną oraz pobrałem sobie wersję bez backgroundu, dzięki czemu miałem już tą kobietę, postać kobiety wyciętą. Natomiast grafika jest dowolna, możecie znaleźć sobie coś na Pixabayu, możecie sobie wygenerować coś w A I, nie ma to najmniejszego znaczenia. Przy czym fajnie byłoby, gdyby to była jakby osobna, jeżeli ktoś ma takie skille graficzne, no to fajnie byłoby to, żeby było tło osobno, postać osobna. Bo w tym momencie, jeżeli pochylam tą kartę, nie wiem, czy to jest widoczne na nagraniu, natomiast na żywo jest to widoczne, trochę nam ta grafika skacze, z tego też względu, że ta kobieta oryginalna, ona tam na tej grafice jest, więc idealnie byłoby zrobić tak, żeby po prostu ta grafika z tyłu była samym tłem bez żadnej postaci. Ale to już dla osób graficznie uzdolnionych. Natomiast my zrobimy sobie to, czyli po prostu pobrałem sobie grafikę, tak jak tutaj widzicie, pobrałem sobie grafikę tej właśnie oto kobiety, to jest ta nasza pierwsza grafika, no i pobrałem sobie też tą wersję bez backgroundu, czyli to jest ta nasza wersja bez backgroundu. I potrzebujemy tych dwóch grafik, tych dwóch zdjęć. I teraz z boku będziemy pisali sobie kod, to jest ta czysta karta, no i zaczniemy od stworzenia sobie wrappera. Potem stworzymy sobie diva z klasą card, tutaj będziemy mieli ten nasz background, no i niżej możemy dać sobie I M G z klasą character, w ten oto sposób. No i jako I M G podamy sobie, tutaj powinna być jako, ym, ta nasza postać bez naszego tła. No i jeżeli chodzi o sam H T M L, dam komendę, kod mi się sformatował. Jeżeli chodzi o nasz H T M L, to jest tak naprawdę tyle. Tutaj ewentualnie oczywiście warto też uzupełnić atrybut alt. Natomiast teraz przejdźmy sobie do C S S-a. W C S S-ie przede wszystkim co zrobimy, to ustalimy sobie na naszym wrapperze, damy sobie position relative. Po to jest ten wrapper, ponieważ potem absolutnie względem naszego wrappera będziemy tą naszą przeźroczystą grafikę sobie pozycjonować. Także blokujemy sobie to zdjęcie, nasze I M G, tak, to sobie blokujemy wewnątrz naszego wrappera. Następnie zadbamy sobie o naszą kartę, ustalimy sobie, przynajmniej ja sobie ustalę width na czterysta pikseli, height na sześćset pikseli, no i damy background I M G i tutaj dam sobie tą naszą grafikę. Następnie damy sobie B G S, czyli background size i damy, ustalimy na contain, background repeat B G R damy sobie na no repeat, żeby nam się grafika nie powtarzała. I co więcej, dodamy sobie border radius osiem pikseli, żeby nasze rogi były tej karty były po prostu zaokrąglone. Przejdę teraz do naszego obrazka z klasą character. Damy sobie tutaj position absolute, pos A, damy sobie też L zero, czyli left zero i damy sobie bottom minus pięćdziesiąt pikseli. Jak widzimy, nasza grafika nie jest, e, jakoś dopasowana fajnie, więc damy sobie tutaj width osiemdziesiąt trzy P, czyli width osiemdziesiąt trzy procent, ponieważ taka wartość po prostu spasowała mi do całej naszej karty. Mniej więcej pokrywa się to wszystko, jak damy sobie tutaj, nawet zakomentuję to na chwilę, nie muszę zakomentować, tylko dam sobie bottom zero, no to w tym momencie nam się to wszystko ładnie pokrywa. Dlatego width osiemdziesiąt trzy procent po prostu testowałem.
Także tego się pozbędę. Coś, co jeszcze musimy sobie zrobić, to damy sobie teraz opacity zero, ponieważ nie będziemy chcieli widzieć tej naszej grafiki oryginalnie. Ona ma się nam pokazać dopiero na hovera. Także zobaczmy, jak nasz projekt wyglądał. Jeżeli zrobię hovera, to widzimy, że nasza ta karta oryginalna, ona się pochyla i zmienia jej się opacity. No to żeby to zrobić, wrócimy sobie teraz do card hover. Następnie zrobimy sobie to pochylenie. Czyli damy sobie transforma. I jeżeli chodzi o transforma, jeżeli chodzi o to pochylenie, musimy użyć sobie perspektywy. Dam sobie tutaj tysiąc dwieście pikseli. Następnie dam sobie tutaj rotate na osi X. Jeżeli chodzi o kąt, to damy sobie czterdzieści degrees. I w tym momencie zobaczmy, co nam się dzieje. Zobaczcie, że w tym momencie już mamy to nasze pochylenie. Ok, tak działa nasz transform, nasza perspektywa. Na osi X jakby wbiliśmy sobie taki patyk i właśnie według tego patyka pochylamy, przechylamy sobie nasz obrazek. Dzięki perspektywie mamy ten właśnie efekt trzy D, bo jakbyśmy dali na przykład sobie sto pikseli, no to mamy coś takiego. Nie mam pojęcia, co się z tym hoverem dzieje. Może odświeżę stronę. No nie wiem, jest to coś dziwnego. Pewnie jakieś też, też skala przeglądarki, bo mam to trochę mm, pomniejszone do nagrania. Ale ciekawe, że tu się pomniejsza, a tu już nie. Ach, wiem dlaczego, wiem, co się dzieje. No bo przecież mamy w tym momencie ustalone mm, to tą grafikę, ona cały czas tutaj jest, tak? Zobaczcie. Jak przywrócę sobie tą grafikę, to w tym momencie nie mam hovera na naszą kartę, która ma się pochylać. W tym momencie hover jest na tą naszą grafikę. Także co muszę zrobić? Dodam sobie tutaj pointer events none. To oznacza, zobaczcie, już nam wszystko fajnie działa, że w tym momencie ta grafika, ta kobieta, ona w ogóle nie wykrywa naszego pointera, naszej, naszego kursora. Teraz jak dam sobie opacity na zero, no to w tym momencie już zawsze nam się to fajnie będzie pochylało. Coś, co jeszcze dodamy, to dodamy sobie tutaj trzecią właściwość, a więc scale i damy sobie kropka dziewięć pięć, czyli trochę to pomniejszymy. A oprócz tego dodamy sobie opacity kropka dwa, czyli dwadzieścia procent przejrzystości i tak się to w tym momencie prezentuje. Oczywiście w tym momencie nie jest to zmiana płynna, także żeby to upłynnić, nadajemy hovera na naszą kartę, więc karta, klasa card jest tą klasą animowaną, dlatego tutaj damy sobie transition. Damy transition na transforma, kropka trzy dziesiąte sekundy, no i też opacity również trzy dziesiąte sekundy. I w tym momencie zobaczmy, no i mamy takie fajne, ładne przejście. Także super, także świetnie. Teraz musimy zająć się naszą postacią, czyli w momencie, kiedy najedziemy na naszą kartę, chcemy, żeby coś stało się z naszym I M G. Widzimy, że nasz I M G to jest nasz brat, czyli możemy użyć tutaj kombinatorów, żeby dostać się do, do tej klasy, do tego elementu. A więc co zrobimy, to zduplikuję sobie to, Shift Option strzałka w dół, albo Shift Alt strzałka w dół. Odnośnie Emmeta mam cały poradnik przyszykowany, jest on dostępny na YouTubie za darmo, także polecam, bo przyspiesza naszą pracę. No i teraz w naszym card hoverze musimy skorzystać sobie z kombinatora. Odwołamy się do naszych, naszego rodzeństwa z klasą character. I teraz co będziemy chcieli robić, to no, przede wszystkim opacity damy na jeden tej naszej klasy. Będziemy chcieli przejść z opacity zero na opacity jeden. Tego mogę się na razie pozbyć. Oprócz tego, zobaczmy, co nam teraz wyszło.
Teraz wyszło nam coś takiego. Także chcemy, żeby ta nasza grafika podjeżdżała nam do góry. Żeby to zrobić, dodamy sobie tutaj translate. Na osi X nie chcemy żadnego przesunięcia, natomiast na osi Y, czyli góra-dół, chcemy dziewięćdziesiąt dwa piksele. Czemu taka wartość? No bo przed odcinkiem testowałem. W tym momencie to wygląda dobrze. Krawędź tutaj, dolna krawędź nam się pokrywa tych grafik, także wygląda to ok. Natomiast brakuje nam jeszcze naszej animacji, żeby to płynnie się pokazywało. Także teoretycznie naszym elementem animowanym jest nasza klasa character i teoretycznie moglibyśmy dodać to transition w tym miejscu, tylko że to będzie transition. Dajmy tutaj opacity jedną sekundę i dajmy jeszcze translate, translate też jedną sekundę. Daję teraz większe czasy, żeby pokazać Wam pewien problem, czyli jeżeli teraz zrobię hovera, to ok, to nam się zwinęło. Kończę hovera, grafika nie zjeżdża nam, nie znika automatycznie, bo cały czas mamy te wartości naszego transition przypisane. Także co zrobimy, to przeniosę te wartości do to miejsce, ponieważ teraz te style będą zerwane w momencie, kiedy stracimy hovera. Zobaczmy, teraz mamy tą sekundę opacity i translate'a, ale teraz od razu nam ta karta znika. Powiedzieliśmy, napisaliśmy w C S S-ie, że transition ma być dostępny tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ten hover jest zrobiony na naszą kartę, a jeżeli hovera nie ma, no to tutaj nie mamy żadnych styli odnośnie transition. Jedyne co teraz musimy zrobić, to dać kropka trzy dziesiąte sekundy tutaj i trzy dziesiąte sekundy tutaj, żeby to wyglądało ładniej, płynniej. No i zobaczmy, no i już wygląda to fajnie. Także w taki sposób można robić takie właśnie karty na strony internetowe. Może się to przydać chociażby do prezentacji produktu. Na przykład mamy sklep z butami, no to jakiś tam but nam wyjeżdża tak do góry. Bardzo fajny efekt. Ewentualnie do jakiejś strony z grami. No, wykorzystań tego pomysłu, wykorzystań tego triku jest mnóstwo. Także jeżeli chciałbyś nauczyć się więcej tego typu rzeczy, zapraszam na M M C School kropka p l, najwyżej oceniane kursy online w Polsce, kursy tworzenia stron internetowych, które pomogły już tysiącom osób w zdobyciu pracy w I T. Także z mojej strony tyle, do następnego, cześć!